Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Szczecinka, przed nami święta Bożego Narodzenia. I właśnie z tej okazji chciałbym życzyć Państwu dużo, wiele zdrowia, szczęścia, uśmiechu. Zdaję sobie sprawę z tego, że te święta będą na pewno inne, inne niż te poprzednie. Wszyscy wiemy, jaką mamy w Polsce wielką i bogatą tradycję, jeżeli chodzi o święta Bożego Narodzenia. Niemniej jednak koronawirus spowodował to, że musimy w inny sposób je spędzać. Niemniej jednak najważniejsze jest to, żebyśmy wszyscy razem życzyli sobie wszystkiego dobrego, żebyśmy z optymizmem podchodzili do naszych codziennych problemów, żebyśmy w zdrowiu, w radości, z uśmiechem na ustach obdarowali się wielką miłością podczas tych świąt. Życzę także Państwu z okazji zbliżającego się nowego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego wiele optymizmu, radości, ale także spełnienia marzeń osobistych i zawodowych. Wszystkiego dobrego!